Owiana legendami niezwykła enklawa w sercu Hongkongu. Była kiedyś najgęściej zaludnionym miejscem na ziemi, zwana przez miejscowych Haknam, czyli miasto ciemności. Stanowiła unikalny wręcz twór miejski, pozbawiony formalnej kontroli, rządzący się własnymi prawami labirynt 300 połączonych budynków, zamieszkiwany w szczytowym okresie przez co najmniej 33 tysiące osób, a niektóre źródła mówią o nawet 50 tysiącach. I to wszystko na powierzchni 2,6 hektara, czyli około 210 metrów długości na 120 szerokości. Oto Kowloon Walled City, czyli jedno z najbardziej fascynujących i chaotycznych miejsc w historii urbanistyki. Było to najgęściej zaludnione miejsce na świecie, pełne labiryntów, nielegalnych budynków, działalności przestępczej i inicjatyw społecznych. Oto historia miasta od czasów dynastii Qing, po jego rozbiórkę w latach 90. Zapraszam do oglądania. Kowloon Walled City powstało w połowie XIX wieku jako chińska warownia, mająca chronić interesy dynastii Qing po utracie Hongkongu na rzecz Brytyjczyków. Po kolejnych klęskach w wojnach opiumowych Brytyjczycy zajęli niemal cały półwysep Kowloon, z wyjątkiem ufortyfikowanego miasta. Na mocy konwencji pekińskiej z 1898 enklawa formalnie pozostawała pod kontrolą Chin, ale w praktyce żadna strona nie miała nad nią kontroli. W 1899 Brytyjczycy symbolicznie zajęli opuszczony fort, jednak nie zagospodarowali oni terenu. W kolejnych dekadach miasto popadło w ruinę, a po II wojnie światowej, gdy Japończycy zniszczyli większość murów, zaczęło się szybko zaludniać przez uchodźców z Chin. W 1947 mieszkało tam już około 2000 osób. W 1948 nieudana próba wysiedlenia doprowadziła do zamieszek i ostrego protestu Chin. W efekcie Brytyjczycy przyjęli strategię hands-off, czyli pełnej nieingerencji. Od tej pory Kowloon Walled City funkcjonowało jako prawna szara strefa, bez oficjalnej administracji, pozostając miejscem bez państwa, ale pełnym życia. Po roku 1948 miasto w mieście funkcjonowało jako terytorium poza kontrolą. Bez podatków, prawa i administracji. Stało się schronieniem dla przestępców, outsiderów i uchodźców. W latach 50. kontrolę przejęły triady, które uczyniły z enklawy centrum nielegalnych kasyn, narkotyków i prostytucji. Policja naprawdę rzadko tam interweniowała, a miejsce to zyskało reputację ciemnego serca Hongkongu. Mimo to ani Chiny, ani Wielka Brytania nie zrzekły się roszczeń do tego terenu. Dopiero porozumienie z 1984 i zbliżające się przekazanie Hongkongu Chinom pozwoliły podjąć decyzję o likwidacji enklawy. W 1987 ogłoszono plan jej wyburzania. Po wojnie, bez żadnej kontroli budowlanej, Kowloon Walled City zaczęło rosnąć chaotycznie w górę. Pożar z 1950 roku zniszczył tysiące prowizorycznych domów, ale dał impuls do budowy wielopiętrowych budynków z betonu, stawianych bez planów, zezwoleń ani nadzoru.
Budynki bardzo często opierały się o siebie, a mieszkańcy dość często w żartobliwy sposób nazywali je budynkami zakochanych. W efekcie powstał gęsty betonowy blok miejski, gdzie 350-500 budynków niemal zrosło się w jedną całość. Z powodu bliskości lotniska Kai Tak wysokość zabudowy ograniczono do 14 pięter. W środku panował półmrok i duchota. Światło nie docierało na niższe piętra, a przez plątaninę rur i kabli woda kapała niemal wszędzie. Choć miasto wyglądało jak labirynt, miało zaskakująco sprawną infrastrukturę. Setki mieszkań, warsztaty, sklepy, szkoły, kliniki, świątynie. Wszystko upchnięte piętrowo, niczym plastry miodu. Natomiast dachy budynków były połączone kładkami i stały się nieformalnym placem zabaw, strefą odpoczynku i jedynym źródłem słońca. To tam dzieci puszczały latawce, rozgrywały mecze, a dorośli hodowali gołębie i psy. Według legend organizowano tam potajemne wyścigi gołębi, a niektóre dachowe czworonogi, oprócz pilnowania dobytku, trafiały też na stoły w lokalnych restauracjach. Pod koniec lat 70. w Kowloon Walled City mieszkało nawet 35 do 50 tysięcy osób, co dawało rekordową gęstość zaludnienia. Ponad 3,2 miliona osób na milę kwadratową. Większość rodzin mieszkała wielopokoleniowo, w ciasnych, kilkumetrowych mieszkaniach, często bez prywatności i w hałasie. A brak usług miejskich zmuszał do improwizacji. Wodę czerpano z prowizorycznych rur, prąd często kradziono z zewnątrz, a śmieci palono. A kanalizacja? Tej praktycznie nie było, co pogarszało warunki sanitarne. Nieczystości trafiały do prowizorycznych szamb albo bezpośrednio do ścieków w alejkach. Wszechobecny był więc fetor odpadów i wilgoć. Warunki sanitarne pozostawały daleko w tyle za resztą Hongkongu, co sprzyjało epidemiom, chorobom skóry, chorobom żołądkowym czy też gruźlicy. Mimo tych trudności wewnątrz miasta ciemności kwitło normalne życie. Funkcjonowały dziesiątki małych zakładów i fabryk. Od wytwórni makaronu i fishboli, czyli takich klopsików rybnych, po warsztaty metalowe i drukarnie. Co ciekawe, wyroby te trafiały na rynek całego Hongkongu. Ludzie często byli nieświadomi ich pochodzenia. Podobno w niejednej eleganckiej restauracji podawano pierożki czy pulpeciki wyprodukowane właśnie w Walled City. Działały tu także sklepy, herbaciarnie, piekarnie, apteki ziołowe, uliczne stragany z jedzeniem oraz targowiska. Miejsce słynęło z bardzo nietypowych przysmaków. Była to jedyna dzielnica Hongkongu, w której serwowano psie mięso. Było ono nielegalne w całej reszcie miasta. Wielu smakoszy specjalnie przychodziło tu na zupę z wężem, czy właśnie dania z psa. Kuszeni egzotyką i niższymi cenami. Lokalne knajpki serwowały też klasyczne dania kuchni kantońskiej. Tanie i sycące, idealne dla robotników. Jedna z popularnych przekąsek, czyli kuleczki rybne w zupie, zyskała nawet miano najlepszych w Hongkongu. Walled City przyciągało także ludzi, którzy wpadli poza system. Lekarzy bez licencji, nauczycieli, misjonarzy. Istniały szkoły, świątynie i ośrodki wsparcia, a także wspólnota mieszkańców, która opierała się na wzajemnej pomocy.
Mimo chaosu wielu uznawało to miejsce za swój dom. Niezależny, ale pełen życia. W latach 70. osiedliła się tu słynna brytyjska misjonarka Jackie Pollinger, która prowadziła ośrodek dla uzależnionych. Według relacji leczyła heroinistów swoim duchowym dotykiem i modlitwą, pomagając wielu wyjść z nałogu. Obok mrocznej strony miasta istniał tu duch wzajemnej pomocy. Jak to ujął jeden z dawnych mieszkańców, Kowloon Walled City było miejscem wyjątkowym, jedynym w Hongkongu nietkniętym rządami Brytyjczyków, a przy tym z własną, unikalną społecznością. W tej skazanej na chaos enklawie żyli ludzie, którzy kochali się, wychowywali dzieci i wspierali nawzajem, pokazując, że nawet w najtrudniejszych warunkach może zakiełkować normalne życie. W latach 50. i 60. Kowloon Walled City było bastionem triad, gangów, które kontrolowały handel narkotykami, hazard i prostytucję. Mówiono, że nawet szczury były tam uzależnione od opium. Policja wchodziła tam tylko i wyłącznie w pełnym rynsztunku, a miejsce to było uważane za ciemne serce Hongkongu. Przełom nastąpił w latach 1973-74, gdy hongkońska policja przeprowadziła ponad 3,5 tysiąca nalotów, aresztując przeszło 2,5 tysiąca podejrzanych i konfiskując około 1,8 tony narkotyków, co znacząco osłabiło wpływy mafii. Do lat 80. przestępczość wyraźnie spadła. Te zdecydowane działania, wsparte poparciem młodego pokolenia mieszkańców, mających dość złej sławy swojego domu, stopniowo osłabiły władzę gangów. Do lat 80. poważna przestępczość w mieście cieni wyraźnie spadła. A w 1983 lokalny komendant policji ogłosił, że wskaźnik przestępczości jest tam już pod kontrolą. Co ciekawe, triady, chociaż były naprawdę bezwzględne, pełniły tam rolę nieformalnego zarządu miasta. W okresie swojej dominacji organizowały ochotniczą straż pożarną i wywóz śmieci oraz rozstrzygały spory cywilne, np. konflikty między sklepikarzami. Jeden ze świadków przyznał, że gangsterzy działali jak de facto rada miejska, choć finansowana z narkotyków i egzekwująca porządek przemocą. Dzięki ich rządom w pewnym sensie panował stabilny układ. Każdy mieszkaniec miasta wiedział, które uliczki kontroluje który gang i jakich zasad należy tam przestrzegać. A zwykli mieszkańcy, którzy trzymali się z dala od półświatka, mogli żyć we względnym spokoju. Pojawiały się nawet opinie, że triady chroniły społeczność przed chaosem, utrzymując swoisty ład w miejscu porzuconym przez oficjalne władze. Wbrew obiegowej opinii, Kowloon Walled City to nie tylko przestępczość, mafie i ogólnie panująca nędza. Większość mieszkańców żyła uczciwie, tworząc samorządną, zżytą społeczność. Gdy w 1963 roku władze Hongkongu próbowały zburzyć część zabudowy, mieszkańcy natychmiast powołali komitet antyrozbiórkowy, a później stowarzyszenie Kaifong, które dbało o ich interesy i organizowało życie w mieście. A w latach 70. i 80. do enklawy docierały organizacje charytatywne i religijne. Powstawały nieformalne szkoły, przedszkola, przychodnie. A sąsiedzi wspólnie naprawiali instalacje, pilnowali dzieci i ostrzegali się przed zagrożeniami. Choć nie było oficjalnej policji, lokalni mieszkańcy czuwali nad porządkiem, W ciasnocie i trudnych warunkach mieszkańcy bardzo mocno musieli polegać na sobie. Ustalali zasady oszczędzania prądu, opiekowali się dziećmi sąsiadów, pomagali sobie w codziennych sprawach. Wspomnienia lokatorów często podkreślają atmosferę troski i bliskości. Choć z zewnątrz Kowloon Walled City budziło grozę, w środku charakteryzowało się względnym spokojem. W środku tętniło codziennym, zwyczajnym życiem, bardzo surowym, ale pełnym solidarności. Dla władz kolonialnych Kowloon Walled City było politycznym problemem. 14 stycznia 1987 ogłoszono decyzję o jego rozbiórce. Tego samego dnia urzędnicy rozpoczęli spis mieszkańców. Wieść o planach likwidacji miasta wstrząsnęła wręcz lokatorami. Zaproponowano pakiet kompensacyjny, wart 2 miliardy i 700 milionów hongkońskich dolarów, średnio około 380 tysięcy hongkońskich dolarów na rodzinę oraz mieszkania komunalne poza centrum. Do roku 1991 ponad 30 tysięcy osób przyjęło warunki i opuściło enklawę, chociaż kilkaset rodzin odmówiło. Ostatecznie w 1992 roku policja usunęła ostatnich mieszkańców, którzy znajdowali się wewnątrz, a po ewakuacji teren ogrodzono. Zanim ruszyła symboliczna rozbiórka, w opuszczonym mieście nakręcono jeszcze film z Jackie Chanem. Symboliczne wyburzenie rozpoczęto 23 marca 1993 roku. Obecni byli oficjele, dziennikarze i dawni mieszkańcy. W ciągu roku miasto zniknęło z powierzchni ziemi. Odsłonięto przy tym fragmenty dawnych murów i armaty z XIX wieku oraz ocalono centralny budynek Yamen, który przekształcono w muzeum. Na miejscu dawnego slumsu powstał Kowloon Walled City Park, otwarty w grudniu 1995. Zaprojektowano go w stylu klasycznego chińskiego ogrodu z epoki Qing, z pawilonami, stawami, alejkami nazwanymi na cześć dawnych ulic. To spokojne miejsce upamiętnia dziś burzliwą historię jednej z najbardziej niezwykłych enklaw miejskich w dziejach. Dzisiaj trudno uwierzyć, że w tym spokojnym miejscu istniało miasto tętniące życiem. W dodatku jedno z najbardziej nietypowych w historii. Kowloon Walled City pozostawiło jednak po sobie trwałe dziedzictwo. Jego fenomen na trwałe zapisał się w popkulturze. Miasto Cieni zainspirowało scenerię filmów. Od dystopijnych dzielnic Batman Begins po animację Ghost in the Shell. W samym środku nowoczesnego miasta przez dekady istniał organizm miejski, rządzący się własnymi prawami, gdzie obok bezprawia kwitła solidarność. Kowloon Walled City już nie ma na mapie, jednak jego legenda jest wciąż żywa. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie ten kanał. Do zobaczenia, na razie, cześć.